Hej, Vi. Co słychać, chłopie? Dawno nie zaglądałeś do starego Wiktora. A, pewnie kumple z Afterlife'u zaciągnęli cię do innego Reapera, co? Jakiegoś szpanera z gabinetem na Main Street i chromowaną dupą. No i dobrze. Korzystaj z życia. Zasłużyłeś sobie jak mało kto. Ale wpadnij, jak będziesz następnym razem w okolicy. Powspominamy stare dobre czasy i sprawdzę, czy ten twój nowy dok przypadkiem czegoś nie spartaczył. Do zobaczenia, Vi.
Hej, Vi. Zastanawiam się, co u ciebie słychać. Dawno się nie słyszeliśmy. Jesteś jeszcze w ogóle w Night City? Ja ciągle myślę o tym, żeby wyjechać i ciągle tu siedzę. To miasto jest jak jakiś jebany magnes, co? Jeśli raz do niego przyjedziesz, już go nie opuścisz. Jak... jak Evelyn. Hm. Uważaj na siebie, dobra? I odezwij się czasem. Pa.
Hej, Vi. To ja, Panam. Pamiętasz? Ta od auta. Słuchaj, nie masz może jakiejś fuchy? He? Nie jestem wybredna, wezmę wszystko. Byle byłaby z tego jakaś kasa. Jeśli masz coś, albo znasz kogoś, kto by miał, dawaj znać, okej? Będę wdzięczna. No, to tyle. Trzymaj się i do następnego.
Hej, Vi, z tej strony Saul. Słyszałem, że w Night City miała miejsce jakaś grubsza akcja. Nie wiem, na czym stanęło. Ale jeśli masz kłopoty, musisz zniknąć na jakiś czas. Zadzwoń. Uratowałeś jednego z nas. Pamiętamy o tym i jesteśmy gotowi spłacić ten dług. Do usłyszenia.
Ej, Vi! To ja, Mitch, pamiętasz? Uratowałeś mnie przed korpami z Kangtao. No, a nawet jak nie pamiętasz, to ja pamiętam. I ten, gdybyś potrzebował kiedyś pomocy, wal jak w dym, dobra? Wystarczy jeden telefon, a siadam za kółkiem i zaraz jestem w Night City. Nieważne, czy trzeba kogoś zastrzelić, coś przewieźć, czy wnieść kanapę na szó... No, to do następnego.
Hej, Vi. Słuchaj, zastanawiałam się, co u ciebie słychać, więc postawiłam szybko tarota. Wiem, że nie powinnam robić tego bez ciebie, ale długo się nie widzieliśmy. Byłam ciekawa, no i jakoś tak wyszło. I wiesz, co wyciągnęłam? Siłę, cesarza i świat. Chłopie, będzie jeszcze o tobie głośno. Pokaż Night City, na co cię stać.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. I saw in you what life was missing. Your little flame that consumed my hate. I'm not one for reminiscing, but I trade it all for your sweet embrace. 'Cause we lost everything. We had to pay the price. There's a canvas with two faces of fallen angels loved and lost. It was a passion for the ages, but in the end, guess we paid the cost. A thing of beauty, I know, will never fade away. What you did to me, I know. Said what you had to say, but I think of beauty will never fade away. Will never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere.
I'm your demon, never leaving. A metal soul of rage and fear. That one thing that changed it all. That one thing that caused the fall. A thing of beauty, I know, will never fade away. What you did to me, I know. So what you had to say about a thing of beauty, I know, will never fade away. And I do my duty, I know. Somehow I find a way, but a thing of beauty will never fade away. And I do my duty, will never fade away. Will never fade away. Will never fade away. Will never fade away.